Witam serdecznie, a zobacz, co Kitku ma. Kitku ma miejsce do spania. <laughs> No i taką drabaczkę. Nie tylko, dostał też miskę. Miseczkę i karmę. Taką suchą bardziej. O, światło zapalę. Lekko zamoczoną. A teraz został taki ręczniczek włożony, żeby był ładnie, mięciutko miała. Taki z ręczniczka brązowego, nie? Cici. No. No, cici. Miau, miau. <laughs> A nie wiem skąd, ale ryby się wzięły.
Weź tam dalej, to może nie jest tam, tam są pełzające ryby.
No masakra, zobaczcie, pełzające ryby, deszcz popadało i ryby powychodziły. Może nazbieramy, mamy kolację. To są sumy. Sumy, bo sumy się tak gdzieś w kwiatkach zagrzebują i czekają na porę deszczową, nie? Wędrujące ryby. Zobaczcie, że jakbyście mi nie wierzyli.
Wracam się do domu, właśnie przyszedłem się na darmo. Jestem od błota mokry, przesiąknięty, skarpetę mam. Na ulicy pełno wody. Tam jest kałuża, jak się idzie do nas, nie da się przejść, tylko trzeba trawą. Zostałem wysłany po papierosy. Nie ma. I mama chciała picie i zamknięte. No to właśnie pokażę wam zaraz. O. To pomyślcie sobie taką kałużę, tylko że większą i tak na całą drogę piaskową. A jestem też w poncho. Mam amerykańską latarkę policyjną.
Zobaczcie, jak tu ciemno. Dobra, i tu trzeba uważać. Też żaby skaczą tutaj. To takie chodzące ryby. Nie wiem, skąd się wzięły. Może po prostu z tej... z tego jeziorka tam, co tutaj jest. I przez ten deszcz sobie wypłynęły. O, tam co jest właśnie. Tam jest taka woda. Pond po angielsku. Dobra. Idziemy po kamieniach. O. Widzicie? Nie, nie wiem, kamera jeszcze nie wyłapuje tego. Dobra, i tu trzeba trawą przejść. Wszędzie tu woda. O! Tu takie rybki. Tu sobie ktoś łapie już. Zostaj. A tata właśnie nałapał te rybki. Jest ich sześć. Z tej wody, co właśnie wypłynęły. Dziwne takie rybki. Pierwszy raz takie na, na oczy widzę. Ale dosyć duże główki mają. Jak na takie rybki, nie? Małe. To pytanie było.
Dlatego chodzą, to są rybki chodzące.
No nie, one nie chodzą. Mówiłem, że się w, w wodzie tam były. I po prostu jak woda poszła w górę, wypłynęły na brzeg.
Właśnie idę y, do sklepiku kupić picie dla mamy, bo chce się jej pić. Motoru nie ma. Słońce grzeje. Jest jakaś pierwsza. Trochę padało w nocy. Nie wiem, wezmę tą herbatę z cytryną, co ostatnio ja sam sobie wziąłem. Nie mogę nadusić, poczekaj. No to wziąłem picia, a wziąłem dwa. I kuwetkę zmienię, wyczyszczę dla kotka. Kotek będzie też miał obcinane paznoketki dzisiaj. No. No właśnie Kitku miał wymienioną kuwetę. Ktoś mnie wyprzedził. Chyba że zdaje się, że tata. Ostatnio ja sprzątałem. A ja tu widzę, jest nowa rzecz. Taka o właśnie yy, spade do brania tego mm, piasku. No i co? Miałeś pazurki obcinane, nie? Pokaż pazurki. <laughs> Co, co robi? Ale teraz przynajmniej nie drapie. Aż tak. Nie? Już tak nie drapiesz, nie boli. Jak mi auka zrobiłaś w oczko, nie? <laughs> Co ty robiłeś?
Byłem z Romanem na zakupach. <laughs> Kupił ryby. Podpisał kontrakt. No wiesz, potem byliśmy wpuścić.
I jedzenie kupiłeś.
I jedzenie kupił ze z ulicy.
Z ulicy, tak? W sensie, że to na ulicy leżało i wziąłeś, tak?
Tak, tak, tak.
Z podłogi.
Po prostu znalazłem. Tu w Kambodży leży jedzenie na ulicy.
No a dzisiaj tak się w miarę y, źle czuję ogólnie. Mm, jak kogoś to interesuje, co mi dolega, to ból brzucha, yy, ból głowy i na takie podobne rzeczy. Mm, mało dosyć spałem. Tata właśnie tak po siódmej właśnie niedawno wrócił. Yy, kotek miał obcięte paznokcie i przez to dużo mniej miauczy, jest o wiele spokojniejszy. Mm. No i nie boli, nie? Jak tymi łapkami swoimi łapie czy bierze, czy coś tam. No i to tak ogólnie yy, można powiedzieć dwa ostatnie dni minęły, może trzy. Yy, od momentu, kiedy ostatni raz wrzuciłem filmek. Mam nadzieję, że się Wam spodobało i dziękuję za komentarze, lajki, subskrypcje i tak dalej. Pokaz- dzielenie mojego kanału ze znajomymi mi to bardzo pomaga. Dziękuję bardzo. Mam też patrona. Swoje opowieści albo parę rysunków mam dla płatnych patronów, jak ktoś się interesuje tym. I dziękuję bardzo za też wspieranie takie. Do zobaczenia w następnym odcinku albo live'ie. Pa, pa.